Witam, to Aristejo. Kusi mnie, aby jednak jeszcze zestrzelić tego skauta. To na pewno zostanie dobrze odebrane przez moich sponsorów. No i ważne jest, żeby Thunder przedarł się do bazy, a niestety polują na niego. Tak, no nie mam pełnego wyposażenia. Aha, jest troszkę uszkodzony i paliwo troszkę zeszło. Nie, ja tak myślę, że raczej dopóki nie będę miał pełnego wyposażenia dla wszystkich moich żołnierzy, to nie będę zabierał tych, którzy nie mają porządnego pancerza. Po prostu boję się w głupi sposób was stracić. Tak, przecież ja nawet dla was apteczek nie mam. Tak na dobrą sprawę. Tak, i mam nadzieję, że tym razem splądrujemy wrak fightera. Znaczy nawet mam taką pewność, bo <laughs> sprawdziłem przed misją. Tak, no podoba mi się ten statek, naprawdę. Jest taki, jak to się mówi, old schoolowy. Larwa. Tak, ale to lepiej, żeby Wargadis zaliczyła sobie killa, gdyż musi jeszcze sporo się nastarać, żeby dogonić dowódcę oddziału. O! Tylko że Aristejo stoi na linii strzału, dlatego lepiej sam odda. O właśnie. Wiadomo, mogłem próbować się odsunąć, ale no jednak jest to powiązane z pewnym ryzykiem i czasami po prostu nie warto podejmować go. To jest kwestia nastroju. Szkoda, że nie można tak blisko pokładu się ukrywać. Może Venomus będziesz tutaj osłaniał dowódcę oddziału, a Walach będzie osłaniał prawą flankę pozostałych żołnierzy.
Luki będzie osłaniał prawą flankę Awalacha. Muszę znowu rozpocząć produkcję większych ilości tych tarcz, bo jak widzicie dosyć szybko schodzą. Wystarczy takie jedno dobre trafienie i już mamy wydatek. Tak, Orzeszek i Fael oraz zawsze zajmą się zabezpieczeniem lewej flanki. O, blisko, blisko było. Ale fuks. O. No teraz to już myślałem, że trafi. Tak, byłoby dobrze, gdyby go ktoś tutaj zabił. Tylko że chyba feldmarszałek będzie miał dobrą linię strzału. Okej. Natomiast Aristejo podejdzie tutaj i zademonstruje naszą metodę rozpoznania. No, właśnie chodziło mi o to, żeby to sprawdzić na takim super odkrytym terenie. I muszę przyznać, że to naprawdę na wiele pozwala. Tak, pozostali żołnierze mogą rozwinąć ofensywę na skrzydłach. No jeszcze może troszeczkę. No, żeby tylko nie przesadzić. Okej. Awalach. Ty może tutaj. Stworzę linię strzelców wzajemnie wspierających się. Tu podobna sytuacja. Orzeszek prowadzi formację, której celem będzie opanowanie i zabezpieczenie lewej flanki. Wspierają go Fael Okej. Oraz. Zawsze. Oj, tu nie zupełnie mi to wyszło. Okej. No to może jeszcze dobiegniecie tutaj, aby dowódca nie czuł się osamotniony, będąc na tak wysuniętej pozycji. No tutaj szkoda, że nie zostało, ale pozostali żołnierze mają tyle punktów ruchu, że są w stanie cię obronić. Mam nadzieję. <laughs> Dobrze, to teraz znowu zastosujemy taktykę <laughs> aktywnego rozpoznania. I jest. No to tym razem się udało. I to całkiem, całkiem. Dobrze. Wargadis, masz go na linii strzału? Według mnie masz. Aha, i staramy się nie strzelać do dowódcy jednostki. To tak. Trafiłaś kogoś jeszcze. Było słychać, jak upadał. No gratuluję, szczerze mówiąc. Aristejo, może... A tu jest pokład statku. To może tu gdzieś. Tak, żeby był zasięg. Aha. Hasera zabiłaś. Fajnie. <laughs> To się nazywa skill. Okej. Teraz Luki. Domkniesz prawą flankę. Aczkolwiek to jeszcze nie w tej turze. Okej. Ale muszę przyznać, że ta taktyka mi się bardzo, bardzo podoba. Fajnie by było, gdyby było więcej tych teleportów, tak co najmniej dwie sztuki, bo wtedy mógłbym na lewym i na prawym skrzydle stosować taką taktykę szybkiego rozpoznania, a jakby była trzecia sztuka, <laughs> to jeszcze w centrum. Czyli trzech skoczków byłoby tak i siedmiu strzelców. I to by miało sens.
Tu się ukryjesz. Dosyć dobre miejsce. Chociaż problemem jest to, że nie widzisz, co jest po drugiej stronie. A można sobie wyobrazić sytuację, że jestem ufoludek, który ciebie również nie widzi. Tak, zawsze. Dobiegniesz tutaj z drugiej strony i będziesz osłaniał orzeszka. Masz dużo punktów, także nie jest źle. Venomus, dobiegniesz tutaj. O, larwa. Tylko czy zdołasz? Tak, troszeczkę nie bardzo, bo jest niebezpieczeństwo trafienia Venomusa, więc lepiej niech strzeli zawsze. O, zraniłeś kogoś w środku. Jest. No to można powiedzieć, że w tej misji aż dwóm żołnierzom, bo Wargadis i zawsze trafił się taki fajny strzał, że trafili kogoś w mroku. <laughs> Jestem pełen podziwu. Oj! Ciężka plazma. Na kogo oni polowali? Na zawsze. Tak. Są miejsca. Oj! Kto to? Nikogo. Cyberdysk i jest w powietrzu. Tak, jest w powietrzu. I jest duży problem, bo nawet jeżeli moi żołnierze go zestrzelą, to upadając może on zabić, a przynajmniej poranić zawsze. Dlatego byłoby dobrze uciec, tylko nie wiem, czy na to pozwoli. Pozwolił. Tak, teraz najbliżej jest orzeszek. Tylko że mi się wydaje, że ta osłona powinna go osłonić na tyle skutecznie. No szkoda, akurat teraz nie powinieneś pudłować. O. <laughs> No i jeszcze sobie zlikwidowałeś osłonę. No, to nie było mądre. Tak, mi się wydaje, że feldmarszałek mógłby spróbować rozwiązać dla nas ten problem, gdyż jak wszyscy wiemy, ma on wrodzonego skilla. O! No i tak mówiłem. Orzeszek był poza centrum wybuchu i całe szczęście, gdyż jak wiecie, oszczędza moich ludzi na misję w bazie obcych. Tak, teraz jak to najlepiej zrobić? Chodzi o domknięcie flanki prawej. Tu jest Luki i jest Awalach.
No i fajnie, Luki domknie. Natomiast Awalach będzie mógł już zmienić kierunek ataku. O, na taki bardziej skierowany do centrum. Nie mamy pewności, ile jeszcze zostało wrogowi sił, ilu ufoludków znajduje się na pokładzie. Aristejo spróbuje to obadać. No to wiemy już, że co najmniej jeden. Spróbujesz go zabić. Nie ma linii strzału. Ale dlaczego? Widocznie coś jest w cieniu. Zobacz jeszcze raz. Może drugi ufoludek jest? Ale nie. No spróbuj i się schowasz. Jest fajnie. Akurat starczy jeszcze, żeby się schować. I czekasz. W kolejnej turze zajrzymy na pokład. Czy ktoś mógłby tu jeszcze dobiec? Orzeszek lewa flanka. Okej, domykasz. Już pomału bym cię wolał do przodu tak nie pchać. Może Fal tutaj dobiegniesz. Orzeszek rozpoznał sporą część, więc nie musisz tak na siebie uważać. O! Tutaj dobiegniesz i razem z Aristejo dokonacie infiltracji pokładu wrogiego statku. A ty jesteś, aha, tu. No to byś mógł tutaj zapewniać osłonę. Okej. Oddajmy turę. Oj, Orzeszek oberwał. Oj, teraz nawet nie wiem, czy go trafiło, czy to tylko było obok. Chyba obok. Tak. Aristejo. Zajrzysz na pokład i może znajdziesz tego strzelca, który próbował uwolnić nas od Orzeszka. Znaczy się, pozbawić nas najlepszego, jednego z najlepszych żołnierzy. Okej. To może Fal go znajdzie. Bo on wyraźnie celuje w tej chwili w Orzeszka i może Faela nie zauważyć. O, właśnie. Czyli Plastuś.
Fal takich traktuje z seryjnego. I jeszcze dokona rozpoznania <laughs> pól w mroku. Bo dobrze by się wycofać, nieprawdaż? Okej. Tak, i drugi żołnierz, czyli Wargadis, dokonuje infiltracji wrogiego statku. Jest szansa, że ufoludków już tutaj nie ma, a przynajmniej nie ma ich żywych odpowiedników. A co sądzicie o mojej aktualnej taktyce rozpoznania z użyciem mobilnego teleportu? No bo mi się naprawdę podoba. Jeszcze myślę, żeby użyć ją w innym miejscu, ale to jest śpiew przyszłości. Poczekamy, zobaczymy. Tak. No nie wiem, czy turę oddać, bo mam wrażenie, że tam już nikogo nie ma. Ale chciałbym przed końcem, przed oddaniem misji jeszcze spróbować uleczyć Orzeszka. Po prostu nie chcę, żeby po powrocie z misji marudził coś, że zostawiono go nieopatrzonego. O, tak myślałem, no to praktycznie rzecz biorąc to nie mogła być jakaś szczególnie skuteczna broń. Może nawet był to pistolet plazmowy. Okej. A gdyby było coś większego, no to by leżało w taki sposób, że po prostu dałoby się to bardzo zauważyć. Tak, i ty jesteś już tutaj dosyć daleko, więc możesz sobie bezpiecznie podbiec. Nie, nie sądzę, żeby ktoś jeszcze żył. No, tak myślałem. Zawsze zabił dwóch, Fael jednego, Venomus dwóch, Wargadies trzech i Aristejo dwóch. I prezenty. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym spotkamy się na pokładzie któregoś z zestrzelonych tutaj widocznych skautów. Problem polega tylko na tym, że misja odbędzie się pod osłoną nocy. Trzymajcie się.